Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Zetref i dzisiaj sobie zagramy w C S A. A jakiego? Uproszczonego. He, Już? Tak. Nabijamy kile na mój, jego pole, na moje pole position. Sorry, że się nie odzywam, ale jestem skupiony grą. Staram się jak najszybciej zrobić ten film, bo nie chcę, żebyście mi dawali unsuba po prostu. A wiecie, jak to jest. Znaczy nie wiecie, bo nigdy nie nagrywaliście. Znaczy nie wiadomo, czy nie nagrywaliście, bo ja nic, ja nic nie sądzę. Spokojnie. Okej, kolejny kill. Najpierw bania, później bania u cygana, bania u cygana, bania u cygana. No. Z większości miejsc można tam tutaj się patrzeć. No, no jestem, jestem cały czas, spokojnie. Nic się nie dzieje.
Hokus fokus, czarmary. Twoja mama to twój tata. Padumc. Już mam cztery kile, a dzisiaj zakupiłem sobie tą C Z-kę. Wiem, że brzydka, ale miałem tylko sześćdziesiąt dziewięć centów. Okej, ilu zabiłem? Dwóch, u, ładnie. A poza tym się do was przywitam. No, za niedługo będziemy robić unboxa pewnej paczki Mas-, mister Boxa. Mas- Ach, ale postaram się, żeby to było jak najszybciej. Nie wiecie, jaka to paczka, bo, bo to ma być tajemnica. Zobaczycie na odc-, na odcinku, jaka to będzie paczka. To będzie bardzo znana firma, która już nieraz dogadała takim graczom. Dobra. Ale nie będę zdradzał wam niczego. Zobaczycie prędzej czy później. Kupię sobie Galila, żeby robić sobie... <gasps> O nie! Moje C Z K, C Z K, C Z K. Boom! F dwa. Dobra, masakra, co to było? Hmm. Dobra, czekajcie. Eee, shift. Shift. Już jestem, już jestem. Sorry za to, ale musiałem coś sprawdzić. Czy wszystko tutaj się nagrywa? W końcu robię coś porządnego, nie siedzę tak przed komputerem, gram, tylko uczę się. Ale dobra, bierzmy się za grę, no bo na razie nam słabo idzie. Dopiero tyle? O Jezu, nie, dobra. Dobra, pokażę wam, jak to się robi.
Jak on mnie zabił? O, widział mnie. Dziad. Kurde. Miejski zamaskowany? Sprawdzimy sobie, co on tutaj ma. Jeszcze po dwieście pięćdziesiąt kartel. Kurde, jak zimno. Nie wiem, jak jest u was, ale dzisiaj to nagrywam. Masakrycznie jest zimno. Uuu. Chemiczny, zielony. Miejski zamaskowany, zaprawiony w walkach. X-ray. Nie, miejski depat. E, nieźle. Ale gościu ma lagi. <laughs> Chyba też nagrywa tak samo jak ja na początku miałem takie lagi, że tak było. Omygy. Omygy, mygy, mygy. Okej, kończymy to. O, a znaczy nie odcinek kończymy, tylko kończymy tą rundę. Spokojnie. Kończymy ten mecz i idziemy, że ja już kończę odcinek. Przepraszam, że tak jeden, ale przynajmniej coś, coś wpadnie na kanał. Co? O masakra. Którzy jesteś? O, drudzy. Co? Gościu ma więcej killi niż my? Znaczy nie, niż ja? Nie wiem, czemu inni youtuberzy mówią my, a nie na przykład ja, a nie ja. O. Tak, tak się zapytam was. Jeśli wiecie, zostawcie lajka pod tym odcinkiem. Napiszcie w komentarzu i zasubskrybujcie kanał.
To jest najważniejsze. Żebym się rozwijał, żeby nas mogło, żeby mnie mogło więcej ludzi oglądać. Na razie nie dostaję za to pieniążków, spokojnie. Bo możecie się cieszyć, bo ja swoje pieniążki wydaję. Musicie się cieszyć. A bo to ja dla was wszystko robię.